Przychodzi zakonnica do ginekologa i zawstydzona mówi: Panie doktorze, bardzo mi wstyd, ale w cipeczce utknął mi wibrator i nie mogę go wyjąć. Czy mógłby pan spróbować go wyciągnąć? No spróbuję. Zakonnica zadarła sutannę, a lekarz próbuje wyjąć wibrator. Mija dość dużo czasu i zniecierpliwiona zakonnica pyta: I co? Udało się panu go wyjąć, panie doktorze? Niestety nie, ale tak go obróciłem, że można wymieniać baterię. Zakonnica macha na stopa i zatrzymuje jej się piękna kobieta w sportowym kabriolecie. Po chwili jazdy zakonnica pyta się jej: Taki ładny samochód, skąd na to ma pani pieniądze? A mam takiego jednego gacha, puszczę się z nim parę razy i mi kupuje ładne samochody. Jadą dalej, a zakonnica znowu się pyta: A ta biżuteria skąd? A to taki inny przyjaciel mi kupuje. Wystarczy, że prześpię się z nim kilka razy. Wieczorem, gdy zakonnica śpi w swoim pokoju, ktoś puka i mówi: Siostro, to ja, ksiądz Józef. Niech ksiądz spieprza, już za czekoladki dupy nie daje. Jadą trzy zakonnice rowerami po drodze z wybojami. Kiedy zaczyna się już równa szosa, przełożona mówi: No, moje kochane siostry, dosyć tego dobrego, zakładamy siodełka. Zakonnica z księdzem grają w piłkę nożną. Ksiądz strzela na bramkę, nie trafił i krzyczy: O kurwa, ale zeszło! Zakonnica grozi księdzu, że jeżeli jeszcze raz przeklnie, to Bóg go ukarze. Ksiądz znów strzela, znów nie trafia i przeklina. Zakonnica znowu grozi, że nie można przeklinać. Ksiądz za trzecim razem to samo, same bluzgi. Nagle uderza piorun z nieba w zakonnicę. Księdza dochodzą głosy z niebios. O kurwa, ale zeszło! Czarne na czarnym jedzie po szarym, ksiądz na zakonnicy jedzie po ulicy. Zakonnice zasiadają do obiadu i przełożona mówi: Siostry, dziś na obiad marchewka. Hurra! Ale pokrojona. Rozmawiają dwie siostry zakonne. Siostro, a ten punkt G to gdzie jest? Oj, siostro, ze świecą go szukać, ze świecą.
Przez cały kościół biegnie młoda zakonnica, wołając: Siostro, siostro, zostałam zgwałcona. Co mam zrobić? Zjeść cytrynę. I to pomoże? Nie, ale ten uśmieszek zniknie. Ksiądz dostał cynk od znajomego proboszcza z innej parafii, że ma do niego przyjechać biskup na wizytację. Poszedł więc na targ kupić coś do jedzenia. Zauważywszy wielką rybę, mówi do sprzedawcy: Jaka piękna, duża ryba! No sam tego skurwiela złowiłem, ależ pan jest wulgarny. Niech się ksiądz nie denerwuje, to taka nazwa tej ryby, tak jak szczupak czy okoń. Ksiądz kupił rybę i zaniósł na plebanię, gdzie była zakonnica. Jaka piękna, duża ryba, powiedziała zakonnica. No a ciężki skurwiel. Ale się ksiądz wyraża. Ale siostro, to taka nazwa tej ryby, tak jak choćby sum czy płoć. Niech siostra oskrobie tę rybę. Zakonnica zaczęła pracę, kiedy do kuchni weszła kucharka. Jaka piękna rybka! No jak ja tego skurwiela oskrobię, to pani go usmaży. A skąd u siostry takie słownictwo dzisiaj? To taka nazwa tej ryby jest jak szczupak czy coś. Na wieczór siedzą przy stole biskup, proboszcz i zakonnica, a kucharka wnosi gotową rybę. Jaka piękna, duża ryba! Zachwyca się biskup. Ja tego skurwiela kupiłem, a ja tego skurwiela skrobałam, a ja tego skurwiela usmażyłam. Ksiądz biskup wyciąga z teczki litra wody i mówi: kurwa, widzę, że tu sami swoi. Przychodzi zakonnica do ginekologa, a on jej mówi: jest siostra w ciąży. O cholera, z czego oni te świeczki robią? Zakonnica jest chyba jedyną kobietą na świecie, która rano wie, co na siebie włoży. Zakonnica w barze. Setę czystej poproszę. Barman tak popatrzył, ale nic, nalał. Po chwili zakonnica. Setę czystej poproszę. Barman zdziwiony. Co to druga seta? Ale nic, nalał. Po chwili zakonnica. Setę jeszcze jedną. Na to barman nie wytrzymał. Ależ siostro, czy to wypada? Ja to wszystko z miłosierdzia ludzkiego, bo nasza matka przełożona klasztoru ma od 2 tygodni zatwardzenie. A jak mnie w takim stanie zobaczy, to się chyba wreszcie zesra.
Idą dwie zakonnice. Siostra matematyka i siostra logika. Siostra matematyka mówi: widzisz tego mężczyznę, który idzie za nami od dłuższego czasu? Tak. Za 2 minuty nas dogoni. Zgodnie z prawami logiki musimy się rozdzielić, a wtedy pójdzie tylko za jedną z nas. Spotkamy się w zakonie. Do zakonu przychodzi pierwsza siostra matematyka. Parę minut później siostra logika. Pierwsza pyta się: o Boże, o Boże, i co się stało? Zgodnie z prawami logiki mężczyzna mógł pójść tylko za jedną z nas i wybrał mnie. I co? I co? Zgodnie z prawami logiki, gdy przyspieszyłam, on również to zrobił. I co dalej? Zgodnie z prawami logiki zaczęłam biec, a on zrobił to samo. O Boże, i co? Zatrzymałam się i on zgodnie z prawami logiki zrobił to samo. O Boże, o Boże, i co? Podciągnęłam do góry sutannę, a on zgodnie z prawami logiki zdjął spodnie. O Boże, o Boże, i co? Zgodnie z prawami logiki zakonnica z zadartą suknią biegnie szybciej niż mężczyzna z opuszczonymi spodniami. Idą 4 zakonnice do nieba. Spotykają na drodze świętego Piotra. Masz coś na sumieniu? Pyta pierwszą. Ano, znajdzie się coś. No, na przykład co? Dotykałaś męskiego członka? Ano tak, jednym palcem, odpowiada. To zanurz palec w tej misie z wodą i idź bez grzechu. Podchodzi druga. Masz coś na sumieniu? Ano coś by się znalazło. Dotykałaś męskiego fiuta? No tak, tak, całą łapą. To zanurz dłoń w tej misie i idź bez grzechu. Podchodzi trzecia. Masz coś na sumieniu? Pyta. W tym momencie odzywa się czwarta. Jak ona tam wsadzi dupę, to ja do tej wody mordy nie wkładam. Idzie zakonnica z kościoła do domu. Wywaliła się na ulicy i mówi: O Jezus Maryja! W domu ukazuje się jej Jezus i mówi: Może ja mam ryja, ale za to ty masz krzywe nogi. Siedziałem spokojnie przy piwku, gdy przechodząca obok knajpy zakonnica podeszła do mnie. Powinieneś się wstydzić, młody człowieku. Alkohol to dzieło szatana. Jesteś grzesznikiem. Skąd to wiesz? Moja siostra przełożona mi tak powiedziała. A czy ty kiedyś próbowałaś alkoholu? Nie bądź śmieszny. Oczywiście, że nie. To skąd możesz wiedzieć, że jest taki zły? Słuchaj, zróbmy tak. Postawię ci drink i sama ocenisz. Zgoda?
Nie. Jak będzie wyglądała zakonnica pijąca drinka? To nie problem. Poproszę barmana, żeby przelał go do kubka od herbaty. No dobrze. Podszedłem więc do baru. Barman, jeszcze jedno piwo proszę. I jakiegoś dobrego drinka, tylko nalej go proszę do zwykłego kubka. No nie, tylko nie mów, że znowu jest tu zakonnica. Siostra przełożona, udając się na poranne modlitwy, minęła po drodze dwie młode zakonnice, które właśnie z porannych modlitw wracały. Mijając, pozdrowiła je. Dzień dobry, dziewczęta, niech Bóg będzie z wami. Dzień dobry, siostro przełożona, Bóg z tobą. Kiedy młódki oddalały się, siostra przełożona usłyszała, jak jedna z nich mówi. Chyba wstała ze złej strony łóżka. Zaskoczyło to siostrę przełożoną, ale zdecydowała się nie zgłębiać tematu. Poszła dalej. Idąc korytarzem, spotkała dwie siostry, które nauczały już w klasztorze od kilku lat. Po wymianie powitań siostra przełożona znowu odchodząc, usłyszała, jak jedna mówi do drugiej. Siostra przełożona chyba wstała dziś nie z tej strony łóżka. Zmieszana siostra przełożona zaczęła się zastanawiać, czy może mówiła opryskliwie, albo jej spojrzenie było nie takie, jak powinno. Rozmyślając tak, podążała do kaplicy. Wtedy na schodach ujrzała siostrę Marię, lekko przygłuchą, najstarszą zakonnicę w klasztorze. Siostra Maria pomalutku, schodek po schodku wchodziła na górę. Siostra przełożona miała dużo czasu, aby uśmiechnąć się i wyglądać na szczęśliwą podczas pozdrawiania siostry Marii. Siostro Mario, cieszę się, że cię widzę w ten piękny poranek. Będę się modliła do Boga, abyś miała dziś piękny dzień. Witam cię, siostro przełożona, i dziękuję. Widzę, że wstałaś dziś ze złej strony łóżka. To stwierdzenie powaliło siostrę przełożoną na kolana. Siostro Mario, co ja takiego zrobiłam? Staram się być miła, a już trzeci raz dzisiaj słyszę, że wstałam nie tą stroną łóżka. Siostra Maria zatrzymała się, spojrzała siostrze przełożonej w oczy i rzekła. Och, nie bierz tego do siebie, po prostu włożyłaś pantofle ojca Michała.